Hej, hej, moi drodzy! Dzisiaj tak tylko na minutkę, tak wieczornie, bo muszę Wam coś ogłosić. Niby już wiecie, ale teraz tak oficjalnie. Od jutra Wielki Buk, czyli ja, pojawiam się w Warszawie na ulicy Hożej pięćdziesiąt jeden, a to wszystko za sprawą Big Book Festival i wydawnictwa Znak, które patronuje całemu wydarzeniu, a we współpracy z którym będę je dla Was relacjonować. Mega ekscytacja, mega radość, bo gościem sobotnim będzie nie kto inny, a moja ukochana Zadie Smith, a w niedzielę gościem specjalnym będzie Hanif Kureishi. Już nie mogę się doczekać! I uwaga, pełna filmowa relacja pojawi się na Wielkim Buku już na dniach, ale, ale przez weekend koniecznie śledźcie mnie w social media, na moich profilach na Twitterze, na Instagramie i na Facebooku, bo właśnie tam będę na żywo relacjonować specjalnie dla Was wszelkie bukowo-festiwalowe ploteczki. Pamiętajcie, teraz weekend social media, Wielki Buk na Big Book Festival razem z wydawnictwem Znak. Do zobaczenia, pa pa!